Witam w kolejnym filmiku. Dziś zrobimy taką aktualizację, ale wszystkiego, ale zaczniemy od zbierania jajek. Tutaj sobie zamknę. To tak, tutaj na początek mogę wam pokazać, że mają skorupki, tylko rozgniecione. Jeszcze nie do końca, ale rozgniecione, żeby po prostu nie nauczyły się zjadać całych. Tutaj tęczanka, tak dalej. Indyki, gąska, perliczki. Tutaj zostało jedzenie, wodę. No i zaczniemy od zbierania jajek. Tutaj były indyczki, tu i tu, wysiadywały się. Ale już ich tu nie ma, bo siedzą z młodymi. I zaczniemy od zbierania jajek. Tutaj sobie tak położyłem, żeby jedną ręką tego nie rozdzielać, bo ciężko by im było. No i zbierzemy. Wczoraj było 35, to dzisiaj może zobaczymy, może będzie podobnie. Już 8. Ładne w miarę czyste, także nie ma co. Pierwsza dyszka. I kolejne. Tu 3. Tu kolejne. I tu już 20. Ale się drze Andrzejek. Tutaj perlicze to na koniec sobie odkładam. No i dalej z kurzymi lecimy. Ostatnio się też tutaj coś zaczęły nieść. No to co to są? Dwa perlicze. Takie to mogę sobie wam pokazać, czym się różnią perlicze od kurzych. No to na przykład tym, że kurze jest takie normalne, o, jakieś brudne, normalne, okrągłe takie, a tutaj z jednej strony jest takie szpiczaste bardzo, a z drugiej takie zaokrąglone. I jak się prześwietla, to tutaj takie plamki widać. To głównie po tym tak można rozpoznać. No to dzisiaj 5, to ładnie perliczki. Perliczki się niosą w sumie jak nioski też bardzo często. Praktycznie codziennie po jednym są. To już 30. No i ostatnią wziąłem. Jeszcze tutaj.
O, i tutaj widzę, że jedno zgniecione jest, bo mokro. To pewnie i wy widzicie. No to trudno. To później jak już skończę nagrywać, to tutaj posprzątam. Żeby takiego czegoś nie było. To kurzych dzisiaj 34. Jeszcze weźmiemy tutaj, bo tutaj się też niosą. Tylko już nie kury, tylko gęś i indyk. No widać, że ma takie ciapki jak indyk. Niesie się już tylko jedna indyczka, której tutaj nie ma, taka brązowa. To taka kupiona z targu. No, gęsi tu nie włożę. Przełożę sobie. No i się akurat na perliczki zmieści. Ale perliczki zalężenie jest bardzo słabe w tym roku. Za mało mam tego. Ten jeden kogut to jest za mało. I nie wystarcza na te swoich 5 czy tam 6 kurek. I zalężenie to jest 1 na 3 tak mniej więcej. Tu odłożę, jeszcze mogę wam pokazać to, co tu się dzieje. Tylko sobie przejdę, żeby mi było wygodniej. No i co tu jest? No ktoś powie indyk. No i by powiedział dobrze. Ale o takim czymś może już by nie wspomniał. O, tak wam pokażę, może będzie lepiej widać. O nie. Niestety jedno zagniecione. Wezmę, podniosę indyczkę, zobaczę, czy są jajka. Jak nie ma, to już zabiorę. Ale niestety już jedno mniej. A to wygląda tak. To są kaczki staropolskie po prostu. Barwy dzikiej. Zobaczę, czy tutaj są wszystkie już wyklute. Jak tak, to ja już po nagraniu na spokojnie zabiorę. Bo kolejnych takich sztuk już nie chcę. Dobra, chyba w kurniku to tyle. I wam pokażę jeszcze, co tam na wybiegu się pozmieniało. No jestem już na wybiegu. Trochę błoto tutaj, bo trochę padało. Z jeziorka to zrobiła się taka kałuża. Tą plandekę będę pewnie jakoś na dniach rozwijał. Ale zobaczymy. Tutaj ta siatka odgradzająca też już złożona. Nawet mniej więcej widać, gdzie ta granica była. Tutaj chyba to najbardziej widać. Lewo tutaj, gdzie było odgrodzone, no i prawa strona. Wybieg to już całkiem zazieleniony. Tutaj perliczki. No i strasznie wieje to. Ciekawe, jak mnie będzie słychać. No i tutaj tatusiowie małych indyków. Chociaż chyba więcej ten, bo białych jest bardzo dużo. Ten się lenił jakoś.
Tutaj perliczki. Mniej więcej takie. W odchowalniku w sumie z młodych sporo jest takich lawendowych, o podobnej ilości białego. Tutaj gęsi. Z 15, z 13 chyba zalężonych, znaczy z 13 włożonych do inkubatora jajek tylko 8 było zalężonych, więc, znaczy tylko to nie u mnie, to tam znajomemu sprzedałem. Więc nie najlepsza wiadomość to jest. To jest ta jedyna indyczka, co się niesie. Może siądzie niedługo, to się jej podłoży jajka, bo już z 15 swoich ma. Trawka już jest taka przyjemna, więc kury tak już nie na pewno nie nadążą ich zjadać. Jej zjadać, a nie ich. Tutaj moje czeresieńki. Wszystkie elegancko się przyjęły. Tam już też mają odgrodzone cały czas i tamta strona łąki też jest do ich do dyspozycji. No to już nie ma szans, że tą trawę nadążą zjadać, więc pewnie znowu za 2 miesiące czy za miesiąc trzeba będzie ją skosić kosiarką rotacyjną i tą trawę wywieźć. Tutaj trochę się zdenerwowałem, bo wujek przyniósł wykoszoną trawę taką z kosiarki. No i przecież one tego wiadomo, że nie zjedzą. O. Bo mają taką trawę świeżą i sobie mogą zdziobać co chcą. No i to tutaj leży i będę musiał to po prostu zgrabić. Przecież jak ja mu powiem, że trochę źle zrobi, to się na mnie zesłości tylko, że podważam jego zdanie, no ale cóż. Tutaj kogut taki porcelanowy. Chciałbym go połączyć z paroma kurami, żeby mieć takie kolorowe jajka. No widać, że sprawny. A na przykład z tęczanką chciałbym go sparować i takimi paroma z podwórka. Tutaj pokrzywy sporo, to może bym je pod kaszarką wziął i ściachał. Bo tych pokrzyw tutaj jest niemało. No tu trawa, jeszcze większa niż na tamtej połowie. W sumie tutaj to już nie ma co pokazywać, to bym po prostu przyszedł do maluchów w odchowalniku na przykład. Dobra, tutaj to na tyle. Odezwę się zaraz. No jesteśmy już przy sztukach. Mają chyba 4 tygodnie. Tutaj taki metalowy lejek na poidełku, bo wcześniej tutaj siadały i no waliły do wody, a dzięki temu tam nie wchodzą. Znaczy tu nie siadają. Tutaj karmidełko i mają takie już grubsze, a tu drobniejsze, więc co będą chciały, to sobie będą jadły. A one prezentują się tak.
No, strasznie na kupie są, to pojedynczo to wam nie pokażę. Ale jest tak, 9 indyków, 7 takich białych i 2 barwy dzikiej. Jest też 7 silek, 4 białe. Fajnie mają nogi obrośnięte, więc to już są takie fajniejsze silki. Jest jeden miksik, kochinosilek i jest 7 kochinów. 3 takie coś jak tutaj, takie biało-czarne. No i są też 4 o, porcelanowe. Tylko że może jeszcze nie widać, żeby były porcelanowe, ale one będą. U kochinów już widać, że niektóre będą koguty. Na przykład ten czarny. Tu, no mam nadzieję, że będzie kurka. Wiadomo, im więcej kurek, tym lepiej. Perliczki też są, no ale perliczki to strasznie się boją, są z tyłu. No i w sumie nie wiem, co tutaj tak więcej pokazywać, jak są tak wszystkie na kupie zbite. Jest tu 35 sztuk łącznie. No myślę, że w tym odchowalniku jeszcze posiedzą z 2 tygodnie max, bo już się nie będą mieścić. Wcześniej były tutaj. Tutaj sandeza jest wysypana na dole. No ale tu też miały ciasnawo i są tutaj. Też tutaj też powoli nie będzie im za wygodnie. Temperatura tutaj jest 20, prawie 4 stopnie. Więc tam pod lampą mają, podejrzewam, że pod 30 nawet. Więc mają cieplutko. No wiadomo, jakiś piasek. Trawkę też dostają. No i sobie rosną. Ciekawostka jest taka, że tutaj żaden nie padł. Bo z reguły jakieś zawsze odpadki się zdarzały, znaczy odpadki, no tak, odpady, w sensie, że no po prostu umierały jakieś. A w tym roku nic. Czasem do wody mają, dostają czosnek i zakwaszacz. Nie wiem, czy to przez to. No ale tylko mówię, że po prostu daję. No tutaj tyle. Przejdę dalej. No i teraz mogę jeszcze pokazać kochiny. Jest kogucik. Jest kurka jedna, kurka druga, a kurka trzecia tutaj. To jest ta stargo, ona jest dzika jak nie wiem. Moja jedyna kwoka, pierwsza kwoka jakąkolwiek miałem, która robi tak. Wszystkie inne normalnie i tak dalej, a tak poparzona jakaś. No ale cóż, dostała 10 jajek, 9 zalężonych, więc tylko czekać. Jeszcze prawie 2 tygodnie. Tutaj mogę też pokazać, że o, jajeczko jest. No to jest to plastikowe. No tutaj jest ładne całe. No, z kochinków chyba tyle. Przejdziemy dalej. No i jesteśmy u kolejnej kwoki. Ta sobie tak powiedzmy pół dziko zrobiła. Bo ani nie w kurniku, ani co. Tylko samemu. Siada tutaj trochę prawie że na ziemi, więc dałem jej słomy. No i tutaj siedzi na Znaczy no, na nioskach. Tylko po prostu starałem się wybierać najjaśniejsze, nie? To te są pewnie od Leghornu, bo są całe białe, a to jest takie kremowe, więc po jakiejś rosie, czy może miksie rosa Leghorn. No i widzicie, w porównaniu do tamtej kwoki poprzedniej, co ta robi. A właściwie co nie robi. Też fajna, pojemna kwoka, bo miała na początku 17 jajek od tych niosek. No ale dwa odpady, bo niezamierzone. To sobie tu się grzecznie siedzi na 15. No i tak właśnie wygląda normalna kwoka. Dobra, to myślę, że nie ma co pokazywać. Będzie pokazywać co za tydzień dopiero, bo będą się wtedy kluć. No ale teraz przejdę dalej. No i jestem teraz u sileczek. Zaraz wam pokażę, co odwaliłem za manianę. Ale najpierw tradycyjnie. Tutaj sobie siedzi kwoka. Nie wiem, ma chyba 9. Dzisiaj troszkę ją podcinałem, u fryzjera była. To tutaj tak od spodu o to podcinałem. No i tu widzicie kolejny przykład kwoki, co robi. A właściwie co nie robi. A tu wam pokażę, co odwaliłem. Tak wygląda kogut. A z poprzednich filmików możecie się domyślać, znaczy zobaczyć, jak wyglądał wcześniej. Wygląda tak dlatego, że nie zamknąłem tych drzwi, które tutaj odgradzają pierwsze statko od drugiego. No i było mniej więcej tak. No to dwóch kolegów z zapłotu się chyba nie polubili za bardzo. No i mieli całą noc do tłuczenia się. Dopiero rano się ogarnąłem, że właśnie to jest otwarte. No ale już koguty wyglądają trochę średnio. Tutaj jeszcze kolejne są. No ta też taka. A tutaj też troszkę była u fryzjera. Ta ma chyba 10 jajek, tylko już widzę, że też tu napaskudziła do gniazda i cóż. To ona ma na poniedziałek ten. Czyli chyba film wrzucę z soboty na niedzielę, więc jutro. No i ta myślę, że też powinna mieć jutro. To jest moja najstarsza kura, Silky. Ona też taka puchata, fajna. To w sumie gorsze statko, co nazywam, w sensie to tutaj, to ta kurka. Mówię tak gorsze, gorsze, a tak naprawdę też jest fajne. W tej białej kurce strasznie grzebień urósł ostatnio, bo wcześniej nie miała takiego dużego. A teraz naprawdę się zrobiła puchata kulka. No jeszcze ten, gdyby był niepodziobany, to ładniejszy. To ładnym tatuśkiem będzie. Już po tych młodych w odchowalniku widzę, że to będą silki dużo lepsze niż miałem rok temu. No ten kogut dopiero wypięknieje pewnie na jesieni, jak będzie się pierzył, bo teraz to wygląda, jakby czubka w ogóle nie miał. No ale cóż, taką manianę czasem ja muszę odstawić.
No i przejdziemy dalej. Teraz jesteśmy już w przedostatnim miejscu, bo jeszcze wam pokażę w kurniku. To tutaj mamy kwokę, ona była zamknięta w klatce po królikach. No i to jest średnia kwoka, bo z 15 zalężonych jajek mam chyba tylko od niej 7 czy 6 młodych. Trochę jajek nierówno wysiedziała, to zaziębiła, a miała 15 silek i kochinów, czyli mniejszych, więc niektóre zaziębione. No i jeszcze trochę zgniota przy wykluwaniu. I ona siedzi na tutaj z całymi dwoma. Tu jeden, a drugi, o, są dwa. To siedzi tylko z dwoma, a miała więcej, więc... Ale jej nie oddam. Tutaj. Ta ma troszkę właśnie od niej. No indyczki to są dobre matki z reguły. Tylko niech się ruszy. Niech powychodzą spod niej. O. No i można zobaczyć to, co ma. Ma trochę swoich indyków. Tutaj jakaś sileczka kuropatwiana. Tutaj czarna. Tutaj biała. Kochinki też są. Z tego co widzę trzy. No i tam ma taką sobie zgraję. A jeszcze tutaj jest ten biały, większy indyczek. To później wam powiem, o co z nim chodzi. No ale po prostu jest tutaj też inny. A tu jest druga indyczka. Jej maluchy mają niecały tydzień. Tutaj jest jakiś brązowy. Tu też jakiś brązowy. Te są w sumie ciekawe, bo takich jeszcze nie było. Tu jest biały. Tu dziki. O, jakby wstała. To bym wam pokazał jeszcze takiego fajnego. O, tutaj. Cały czarny. I jest jeden rodzynek w postaci perliczki. Taki szek standard, moim zdaniem. Tutaj mają ten kafelek z indykiem 1. Tu woda dla indyczki na takim podwyższeniu, żeby mały tam na pewno nie wpadł. Tu woda dla nich. No tylko, znaczy nie ma wody, bo zaraz będę tutaj dawał. No i tak to wygląda. No i przejdę do ostatniego miejsca. Ostatnie miejsce to jest kurnik. Tutaj kurka znosi jajka. Tu druga kurka. Taka duża, większejsza. Tutaj inne. O, tutaj mój ten fajny miniaturka. Tutaj ładna kurka. Tu jakiś młody gołąb. Tu silek na sprzedaż. Tam się niosą. A tutaj są indyki. Tamten, co wam mówiłem, co jest z lawendową indyczką, to jest od tej kury, tylko że właśnie jakiś słabszy był. To go tam wzięliśmy po prostu. Tutaj jest ich 5. No i tam był szósty. To jest 6. A tu już indyczki nie będę podnosił, bo pokazywałem wam, co tam jest. Ona ma 9 kaczuszek staropolskich.
Kaczka z indykami, indyczka z kaczkami, to brakuje jeszcze kaczki z kurami. No ale cóż. Tutaj mają indyka 2. Tylko on z reguły stoi tutaj pod klatką, żeby tylko małe indyczki tam wchodziły i jadły. O, nawet widać, że wystaje. Ale tutaj dałem, żeby się indyczka najadła. Jutro też kaczuszki coś dostaną. I będzie ok. Myślę, że tutaj tyle z tego filmiku. Nie ma co przeciągać, bo i tak dość długi wyszedł. I to chyba tyle. To do następnego.